W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób wyłączyć funkcję Znajdź mojego iPhone'a. Jeżeli chcecie oddać jakieś urządzenie Apple'a do serwisu autoryzowanego, to wówczas jesteście zawsze proszeni o wyłączenie tej funkcji. Więc jeżeli chcecie na przykład oddać Waszego iPhone'a na wymianę baterii w autoryzowanym serwisie Apple, no to zostaniecie poproszeni o dezaktywowanie funkcji Znajdź mój iPhone. W jaki sposób to zrobić? W Waszym iPhone'ie wystarczy, że wejdziecie w ustawienia. Kiedy jesteście w ustawieniach, to na samej górze jest Wasze imię i nazwisko. A tak naprawdę wejście do Apple I D i iClouda. Tutaj musicie wejść w funkcję lokalizator i następnie macie znajdź mój iPhone. Jeżeli chcę oddać telefon do serwisu, no to wówczas wyłączam tę funkcję, podaję moje hasło do mojego Apple I D i wtedy ta funkcja jest dezaktywowana. Nie ma to nic wspólnego z naszym iCloudem, w tym sensie, że nie wymazywuje żadnych danych, nic się z naszym telefonem nie dzieje, po prostu tylko i wyłącznie ta funkcja w okresie, w którym wasz telefon będzie w serwisie, jest wyłączona, czyli nie jesteście w stanie namierzyć waszego telefonu. Kiedy odbieracie ten telefon, to wówczas logujecie się do tej funkcji, uruchamiacie ją i znowu możecie lokalizować swój telefon. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że pomogłem Wam dezaktywować funkcję Znajdź mój iPhone i stworzyć backup Waszego urządzenia. Do zobaczenia w innych moich odcinkach. Pozdrawiam.